Ech. Ale jest taki ładny i tak nie chce wyjść. Wychodź.
W y, lewo.
No zobacz, jaki Czesiu.
Jest Czesio!
Tak grubo.
Muffinka.
Ty już wylosowałaś z tego rumaka?
Nie. Nie, ja czekam na kolejność pilnuję, zapraszam.
A ja mam... Jezu, przeczytam żmij, ale to jest jeż.
Żmija.
W sumie... W sumie...
Nie, no żmijem nie jest. Emoji.
O!
Spoko. Idziemy.
To jest Muffinka. Muffinka jest kucykiem zmiksowanym z, z Franki. Franka nie wiem, gdzie jest, i Surprise'a. Znaczy tak. Y, mix American Mini Horse, czyli Surprise'a, czekaj Muffina. I tego, i Mini Apalosa. Y, Muffinka jest kucykiem, który du- umie dużo sztuczek i w ogóle mega się cieszę, bo to jest taki mój y, Muffina. Herd kucyk. Jak jest herd horse, no to to jest herd, herd kucyk. I byłam z nią na talent show, w talent show yy, w, na Partynicach. I ogólnie nauczyłam ją wszystkich sztuczek sama. Ona ma urodziny dziewiętnastego kwietnia. Yy, I no i ogólnie nauczyłam ją wszystkich sztuczek sama. Ona naprawdę umie dużo sztuczek, może coś pokażę. Hop. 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 No, jak widzicie, nie mam żadnego smaczka, po prostu ją głaszczę teraz mm, na samą rękę, nie? Obrocik zrobisz? Pięknie. Tak. I jeszcze raz hop. Hop. No, pewnie dużo osób ją zna z YouTube'ów ogólnie. Jest przecudownym kucykiem. Strasznie ją kocham, no naprawdę. No mam ją tak naprawdę od początku, dostałam ją na któreś urodziny, ale tego akurat nie pamiętam, które to.
No, ale to tak raczej już no kilka lat pracujemy sobie.
Jerzyk.
To Jerzyk. Jerzyk jest konikiem polskim. Takim nie za dużym. Jerzyk jest super koniem do jazdy, ale no niestety jestem na niego trochę za duża, więc na nim nie, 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 nie jeżdżę. E, ma swoje humory.
Czy wy widzicie, że... Nie!
Jerzyk umie pokazać różki.
Johnny, Malaga znalazła coś takiego. I to gryzła.
Fantastycznie. E, cześć, co ja gadałam?
Że jesteś na niego za duża.
No i on jest fajny bardzo na jazdę, on jeździł też z naszymi jeźdźcami na zawody, coś tam umie sobie skoczyć i wyrywa mi kieszenie z każdego możliwego ubrania, jakie mam. No więc to jest taki typowy konik polski, co nie, że no tro, trochę łobuz, fajne rzeczy też umie zrobić. Także Jerzyk też ma swój fan klub wśród jeźdźców i obozowiczów.
Przedstawiam Państwu emoji. Emoji jest pierwszym Arabem, który był w Podolinie. Chociaż nie, był dawno temu Arab w pensjonacie, ale to było bardzo dawno temu. Emoji, powiem tak. Ona zmieniła moje nastawienie do Arabów, bo myślałam, tak, my robimy przedstawienie.
A wy nagrywacie jeszcze przedstawienia, proszę się przywitać. Cześć.
Zmieniła moje nastawienie, myślenie o Arabach, bo wiecie, Araby, jak ja hoduję gypsiaki, no to Araby, no to wiadomo, że to takie miało być wielkie przeciwieństwo, dzikus, szalony i w ogóle nie wiadomo co. Araby są bardzo mądrymi końmi i Emoji jak do nas przyszła, to ja naprawdę bardzo polubiłam tego konia. Ola na początku na niej trochę jeździła, skakała na zawodach nawet była. Tak? I to są konie, wiadomo, gorące, ale mądre. To nie są głupie konie. Więc Emoji jest super koniem, bardzo inteligentny, bardzo jest yy, taka wrażliwa i przywiązuje się do człowieka. Więc ona sobie idzie teraz zagryźć. Więc ona, ona ogólnie teraz jest niezadowolona, że jej się przeszkodzę. Emociuś, w ogóle jesteś bardzo gruba. Utoczyliśmy nawet Araba, jak widać. Jest bardzo gruba. Yy, śliczna jesteś, chodź pokaż buziaczka tutaj. Łódźko. Więc Emojunia jest bardzo fajnym Arabem. Bardzo ją lubię. I ma taki bukiet arabski. Taki nawet wystawowy, bym powiedziała. Fajna jest.
No, muszę wam pokazać, bo tak, to jest ogólnie moje siodło, które zawsze używała Ola na swojego konia. Teraz ja mam swojego konia, w którym chcę jeździć, no i się musimy siodłem dzielić. I Ola dzisiaj ma taki wybitny outfit. Chodź tu się pokaż. E, piękna podkładka, czaprak w róże, e, żółte strzemiona i kalosze z ogrodniczego. Patrz, jaki tam jest straszny smok na dole. Aż, no niesamowite.
Tup, tup, tup. Dlaczego mama nie jedziesz na swoim koniu? Mama się rozgrzewa. Ja już jadę na swoim koniu. Patrzcie, jaki mam tutaj widok na podkładkę. Piękna podkładka. Tutaj mam takie ładne niebo. Tak. Ale to wygląda jak samolot. Patrzcie. Źrebak się spłoszył. Aha, tu mamy stawik, tu mamy jakieś auto. Tu mamy śmietnik. Fajna okolica. Ślisko trochę, ale dajemy radę. I źrebaczek. Proszę nie wchodzić w źrebaczka, znaczy nie w źrebaczka, tylko w klacz, bo się z klaczą nie znać. Ty jesteś źrebaczkiem już chyba tak.
No źrebaku, co ty wymyślisz teraz? Co ty teraz wymyślisz? Ja się zastanawiam. No tędy chyba lepiej nie. Nie, jeszcze nie! Źrebak nie! Nie skacz! Jejku, jak skoczył!
No, Frosty ma śnieg jak ten las bukowy. Zobaczcie. Taki rudy, teraz jest trochę mniej, tam było więcej. Taki rudy z białym teraz, no i on też.
Jedziemy sobie kłusem, patrzcie, jaka luźna wodza. To jest nasz kolega, to jest Fortunka, Sawanka. To jest nasz kolega.
Nasz kolega latający po krzakach i o, już z zębami, już zęby. Tak. Słuchajcie, patrzcie, ile mamy paczek. O, tu już trochę była, y, widzę, zaczęta Ola. Zaczęła już tutaj mi otwierać, zanim przyszłam nagrywać. Więc mamy paczuszki od Beatki i od kogoś jeszcze.
Dalej.
Dalej. Super. Brawo. <laughs> Masz. Dobry koń. <laughs> Okej. Pięknie.